Dzisiaj idziemy do galerii.
Dzisiaj idziemy do galerii.
Tutaj kolega też nagrywa shortsa. Więc idziemy tam do A.
No właśnie idziemy. O, idziemy do A.
Idziemy na schody ruchome.
Te pani no.
Ja tutaj w klapeczkach. Dzisiaj idziemy do galerii, ja w klapeczkach. K- Tutaj kolega też nagrywa shortsa. My idziemy tutaj.
A tyle to jest pani Caprice. No właśnie idziemy. Mamo przyjechać.
Idziemy sobie, idziemy.
No idziemy.
Za pięć dych te klapeczki.
O nie, może źle. A nie, możemy. O, i fajnie. I dzisiaj idziemy.
Wjeżdżamy takimi oto schodami.
Takimi patrz.
Gdzie, Miki, idziemy?
Nie wiem.
Chodźcie, widzowie, spędźcie z nami dzień w galerii.
Tylko my nie będziemy chodzić do sklepu z telefonami nagrywać.
Tylko będziemy kilka przebitek będzie po prostu.
No.
Nie będziemy wchodzić do sklepów, tylko kilka przebitek będzie, żeby nas nie wywalili.
No.
No to kilka przebitek tylko będzie. Więc widzimy, więc widzimy, wi-, więc widzimy się już, jak dojdziemy do sklepu. Wchodzimy, widzowie, do Forefa. Takie buty. No i widzowie, jesteśmy tu. Tak wygląda sklep. No i, i chodzimy, i chodzimy. Tutaj. Dobra, widzowie, widzimy się w Haprajsie.
Dobra.
Widzowie, się wstąpiliśmy do yy, do gale, do naszego galerii.